Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Mateusz, a to jest seria Od Zera do Jockera. Znajdujemy się na mapie Wola Brudnowska i rozpoczynamy kolejny filmik. Jak widzicie, mam tutaj już podczepionego Johnny'ego pod moje przyczepy. Mamy trzeci dzień zimy. Czasu nie przewijałem, ano dlatego, że dzisiaj mam najwyższą cenę z kukurydzy. Mamy trzeci dzień i ona jest najwyższa na obecną chwilę, więc yy, ile ona tutaj kosztuje? Gdzie tu jest ta moja kukurydza? Tutaj. osiemset dziewięćdziesiąt siedem złotych. No, mogłoby być lepiej, ale nie jest też najgorzej. Także bez zbędnego przedłużania cisnę na skup, ale czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Skup Wieniawa osiemset dziewięćdziesiąt siedem euro. Skup Wieniawa, aha, czyli to jest tutaj zaraz obok. Także nie ma problemu, jest bardzo bliziutko. Cena obecnie stoi, więc cena stoi, więc nie ma się na jak na razie zbytnio co śpieszyć. Dobra, tu sobie kręcimy teraz w lewo i zaraz będziemy cisnąć w prawo. No ma ten John Deere co targać. Prawie że dwadzieścia sześć ton ma na sobie, więc ja się nie dziwię, że ma ciężko. Może tutaj rozpędza tylko do dwudziestu sześciu na godzinę. Okej. Dobra. Wjeżdżamy. Yy, czemu nie mogę wysypać? Aha. Dobra, już zmieniam. Tył lewa. Jedziesz z koksem. I teraz druga przyczepa. Aha, druga jest na lewa. Na lewą stronę. Ok. Dobra. No to sprzedajemy naszą kukurydzę. Jestem ciekaw, ile za nią zarobimy. dwadzieścia trzy tysiące. No, nie jest źle. Wiadomo, mogłoby być lepiej, ale nie jest yy, najgorzej.
Ok, dobra, to wracamy sobie na gospodarstwo i pojedziemy talerzować jedno pole uschniętej kukurydzy. Niestety jednego pola mi się nie udało zebrać, tak samo jak i całych ziemniaków. Ani jednego zbiornika mi się nie udało nakopać. No ale jest to spowodowane tym, że najpierw wszystko posiałem, a potem dodałem mod Season. Dlatego też tak mi się to stało. No ale trudno. Co się stało, to się nie odstanie. Dobra, ja sobie myślę, że przyczepy już mi na razie do lata chyba nie będą potrzebne, więc ja sobie je tutaj zostawię. Zaciągnę tylko plandekę, wyczepiamy. OK i ciśniemy pod talerzówkę. Swoją drogą, ale to zaraz Wam pokażę, udało mi się znaleźć siewnik Agromaszu, model S N trzysta, trzymetrowy. Nie jest to identyczny taki jak jest. Dobra, na razie nie podnoś. Ziemia jest zamarznięta. No fajnie, to za chwilę jeszcze będzie, że nawet potalerzować nie będę mógł. Yy, to jest właśnie ten tutaj siewnik Agromasz. No on już jest ubrudzony, no bo na, poza odcinkiem na jesieni już nim siałem zimowe zboża. Yy, agregat mam yy, z firmy Metalfach, model U osiemset osiemnaście. Niestety nie znalazłem y, takiego agregatu y, Agromasza. Znaczy no znalazłem jeden, ale to był do Farminga siedemnaście, a nie do Farminga dziewiętnaście. Y, a niestety przerabiać y, nie umiem. Także no mam tutaj inny agregat, ale też i mam tutaj jeszcze taki agregat, dużo mniejszy, z który John Deere mój sobie z nim radzi dużo lepiej. Także który zostanie, to jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Zdecyduję na wiosnę, po tych jesiennych zasiewach, jak to pójdzie mi z tym tutaj agregatem.